To jest klatka schodowa i wchodzimy do mieszkania. Zaczynamy od przedpokoju. Na wprost są drzwi do garderoby, potem obok nich drzwi do pokoju dziennego, a po lewej widać drzwi do toalety. Tutaj po prawej mamy kuchnię. Zaraz do niej wrócimy. To jest przedpokój. Na podłodze panele imitujące kamień. Szafka tutaj to jest pozostałość ze starych mebli, które jeszcze nie wynieśliśmy. Teraz wchodzimy do kuchni. Są dwa blaty z dwóch stron. Tu jest piecyk gazowy. Tutaj jest dwufunkcyjny piecyk ogrzewający wodę, okap. Tutaj mamy zmywarkę. Można zobaczyć, co jest za oknem. Wejście do klatki. Z kuchni jest prześwit na duży pokój. Takie okienko. Tutaj jest lodówka i piec. Tu reszta przedpokoju. Lustro.
Ściany jeszcze niedawno były zielone, ale przemalowaliśmy, odświeżyliśmy tutaj na taki fajny jagodowy kolor, wrzosowy. No i tu może będziemy przechodzić do poszczególnych pomieszczeń. Zaczniemy może od sypialni. Jeszcze tu są schody do góry na antresolę. Tam się chyba moja żona chowa, żeby jej nie było widać <laughs> na filmiku. Są drzwi do dużego pokoju. Mam nadzieję, że to jakość tego filmu będzie ok. Oto z komórki jest skręcone. To są schody na antresolę. Zaraz tam wejdziemy. Na razie pójdziemy do sypialni.